Witam w kolejnym odcinku Perspektywy Tadeusza. Moim dzisiejszym gościem jest Sławka Kaczmarek. Witam Cię bardzo serdecznie.
Witaj.
Koordynatorka ogólnej polskiej akcji Park Run na terenie Jarocina. Bardzo mi miło.
Mnie również bardzo miło, dziękuję za zaproszenie.
Sławko, Park Run. Co to za idea? Opowiedz proszę o jej założeniach i historii.
Parkrun to takie spotkanie, które odbywa się cyklicznie co tydzień w sobotę o godzinie dziewiątej rano w wyznaczonym miejscu. Jest to po prostu bieg lub marsz po wyznaczonej trasie, która ma długość pięć kilometrów. Idea jest taka, żeby aktywnie rozpocząć weekend. Trasa jest wyznaczona, można uzyskać pomiar czasu, a całą organizacją zajmują się wolontariusze. W przypadku Jarocina spotykamy się przed pałacem w Parku Radolińskich, tak jak mówiłam, zawsze w sobotę o dziewiątej. A sama idea narodziła się w Anglii, konkretnie w Londynie w dwa tysiące czwartym roku, gdzie odbył się pierwszy parkrun w historii.
Co Cię skłoniło do zapoznania się, do wzięcia udziału w tej akcji?
Mieszkałam wtedy w rodzinnym mieście mojego męża, w Londynie, i dosyć sporo biegałam. Dowiedziałam się z lokalnej prasy, że istnieje parkrun i chciałam spróbować. Wiedziałam, że są to spotkania, które są za darmo i że chodzi na nie bardzo dużo ludzi. No i poszliśmy pewnego sobotniego poranka, poszliśmy raz i totalnie wsiąknęliśmy, ponieważ bardzo nam się spodobała atmosfera.
Czy można powiedzieć, że była to miłość od pierwszego wejrzenia?
Tak, od pierwszego przebiegnięcia.
Kiedy zaczęłaś planować rozpoczęcie akcji na terenie Jarocina?
To wynikło spontanicznie, głównie za sprawą mojego męża Matthew. Wynikło to z tego, że byliśmy w Jarocinie przez dłuższy czas i brakowało nam naszego londyńskiego parkrunu. Ja sobie troszeczkę narzekałam, że w sobotę rano chciałabym wyjść pobiegać z innymi ludźmi, a nie mam takiej możliwości. I to właśnie Matthew wtedy zaproponował, a może w takim razie pora, żeby ktoś zrobił parkrun w Jarocinie i może to powinniśmy być my. No i tak się zaczęły nasze poszukiwania właściwej trasy, właściwego miejsca. Wtedy jeszcze trwała pandemia i parkruny były zawieszone, więc mieliśmy dość dużo czasu.
Jak wspominałaś, ta akcja wywodzi się z Londynu, więc zapewne ma ona swoją centralę. I to jest duża odpowiedzialność zorganizowanie, czy też licencja takiej akcji, licencja w cudzysłowie oczywiście, żeby przenieść tą akcję na teren Polski, bo w Polsce ona też jest, zaczęło się to w Gdyni, ale chodzi mi, miałaś jakieś obawy?
Nie, właściwie nie miałam jakichś szczególnych obaw. Wydawało mi się, że obecność centrali, zarówno tej światowej, jak i polskiej, jest dla nas wielką pomocą, bo mogliśmy liczyć na ich rady i olbrzymie wsparcie w samej organizacji. To jest PARKRUN to przede wszystkim społeczność, nie tylko uczestników, ale też osób zajmujących się organizacją, bo to wszystko są wolontariusze, którzy robią to w swoim wolnym czasie za darmo. No i społeczność koordynatorów tej polskich jest też bardzo zżyta. Możemy, mamy własną grupę na Facebooku, możemy wymieniać się doświadczeniami i sobie pomagać.
Czy ta centrala narzucała ci jakieś swoje reguły gry, że tak powiem?
Tak, to znaczy istnieją określone zasady PARKRUN. Wiadomo, że trasa musi mieć pięć kilometrów, musi być oznaczona i takie oznaczenie otrzymujemy od PARKRUN. Otrzymaliśmy również sobie pakiet sprzętowy wraz z instrukcją, jak go obsługiwać, a przede wszystkim system internetowy, który nam pozwala dokładnie mierzyć czas i wprowadzać wyniki, które są później publikowane.
Największą wartością tego przedsięwzięcia są e, uczestnicy, ludzie. Jak ty zdobywałaś potencjalnych uczestników swojego programu?
W pierwszym rzucie musieliśmy zorganizować zespół organizatorów i w tym celu po prostu prosiliśmy o wsparcie naszych znajomych, ale dość szybko informacja o, o parkrunie rozeszła się po Jarocinie, zgłosiły się osoby, które chciały nam pomóc albo tylko na samym początku, albo w ogóle od razu zgłosiły się, że chcą należeć do zespołu organizatorów, wolontariuszy. A jeśli chodzi o uczestników, no to cóż, przyszli, byli od samego początku i po prostu staraliśmy się informować jak najszerszą grupę odbiorców o tym, że jest taka możliwość, żeby aktywnie zacząć dzień, niekoniecznie biegając, bo można również spacerować, iść z kijkami, można truchtać, można też po prostu przyjść i robić zdjęcia albo w inny sposób za-, zaangażować się w organizację, jeżeli ktoś nie chce lub nie może pokonać pięciu kilometrów.
Jak na tą inicjatywę, na to wydarzenie zareagowali mieszkańcy? No bo ludzie różnie utożsamiają się z jakąś nowością.
Bardzo pozytywnie. Mieliśmy osoby, które pojawiły się już na testach, ponieważ chcieliśmy przetestować nasz sprzęt i trasę, zanim oficjalnie ruszymy. I ogłosiliśmy na Facebooku, że szukamy kilku osób, które przebiegną trasę w roli takich króliczków doświadczalnych i pojawiło się całkiem sporo osób, które nas wsparły i pięknie przebiegły trasę, powiedziały, że nie zgubiły się i wszystko jest okej.
A jakie są warunki i jakby regulamin PARKRUN?
Regulamin jest bardzo prosty. PARKRUN jest dla każdego. Każda osoba może się zarejestrować. To jest jednorazowa rejestracja, po której otrzymuje się indywidualny kod uczestnika. I ten kod Należy przynieść ze sobą w wersji papierowej albo elektronicznej. Wtedy na mecie po pokonaniu pięciu kilometrów ten kod jest skanowany i pozwala nam uzyskać wyniki. Rejestracja jest darmowa i w ogóle cały udział w Park Run jest zawsze za darmo. Jest kilka zasad bardzo podstawowych. Dzieci w wieku poniżej czterech lat muszą być w wózku, dzieci do jedenastego roku życia powinny być pod opieką osoby dorosłej, a pieski należy trzymać na krótkiej smyczy.
Czy jakby PARKRUN może być pomocą na przykład w różnego rodzaju innych inicjatywach, czy w studiach, na przykład na A W F-ie, czy to, że są uczestnicy, to, to się jakoś liczy w jakichś innych instytucjach?
Jest to inicjatywa, która jest widoczna publicznie, to znaczy jeżeli ktoś jest zarejestrowanym uczestnikiem, to jego bieg, informacja o jego biegach, osiągniętych czasach jest publiczna, w związku z czym można te, z tego skorzystać, pokazać swoje wyniki w różnych instytucjach. Również nasi wolontariusze, którzy są uczniami, mogą liczyć na takie zaświadczenie, które informuje szkołę o tym, że są zaangażowani społecznie w organizację PARKRUN. Mogą ją przedłożyć w szkole.
Poprosiłbym Cię, żebyś krótko przedstawiła trasę wa- waszego biegu.
Trasa zaczyna się i kończy przed pałacem, gdzie siedzimy. Tak jak mówiłam, zawsze w sobotę o dziewiątej rano. I ona jest wtedy oznaczona, jest zaznaczony start i meta. My tutaj jako organizatorzy zawsze stoimy przed pałacem, a sama trasa oznaczona jest takimi czarnymi strzałkami na odblaskowym żółtym tle i ma trzy okrążenia. Jest dosyć zawiła, dlatego musi być oznaczana. I po trzech okrążeniach wokół głównej części parku pojawiamy się znowu przed pałacem na mecie.
Potrzebowałaś zgody władz miasta na zorganizowanie parkrunu, bo
Żeby w Jarocinie mógł powstać PARKRUN, musieliśmy przede wszystkim uzyskać zgodę i akceptację samej, samej centrali PARKRUN, a w, kolejno, a w następnej kolejności po wyznaczeniu trasy, którą sobie wymyśliliśmy, e, trzeba było uzyskać zgodę zarządcy terenu. W tym przypadku jest to e, Departament, Wydział Zieleni e, w Urzędzie Miejskim. E, I taką zgodę otrzymaliśmy bez żadnych problemów. Musieliśmy tylko poczekać na zakończenie rewitalizacji parku, która tam wtedy akurat była w toku i to trwało kilka miesięcy.
są jakieś kryzysy podczas waszych spotkań, bo tak jak mówiłaś, praktycznie nic tu nie ma znaczenia, ani wiek, ani e, też słyszałem, że niepełnosprawni mogą brać w tym udział.
Tak, jeżeli ktoś chce pokonać trasę pięciu kilometrów, może to zrobić również na wózku. Można także oczywiście zaangażować się w organizację i wtedy tej trasy nie trzeba pokonywać.
Kryzysy? Do tej pory nie było żadnych kryzysów. Teoretycznie są oczywiście możliwe, tak jak w każdej sytuacji, gdzie, organiz- gdzie zbiera się grupa ludzi, ale do tej pory takich kryzysów nie było.
Czy wasze bieganie jest jakoś raportowane, przekazywane? Czy oni na przykład e, mówią wam, przesyłają wam wiadomości typu w tym tygodniu poszło wam gorzej niż w zeszłym, albo coś tego typu?
Centrala obserwuje nas bardzo dyskretnie, ale generalnie nie ingeruje, jeżeli wszystko idzie ok. Zasady oczywiście nas obowiązują. Sam system, do którego wprowadzamy wyniki, informuje PARKRUN o tym, ilu było uczestników, ilu było wolontariuszy, jakie uzyskano czasy. I my oczywiście jesteśmy w stałym kontakcie z, z koordynatorem krajowym, jak również z centralą Wielkiej Brytanii. Natomiast od nich otrzymujemy okresowo pewne informacje, jeżeli coś się zmienia, zmieniają się jakieś zasady. Na przykład ostatnio zmieniła się zasada, na jakiej smyczy mogą być trzymane psy. To wtedy po prostu otrzymujemy informacje i musimy się dostosować do nowych reguł.
Czy masz jakieś osoby, które pomagają ci w koordynacji tak dużej imprezy?
Tak, jest za, zawsze zaangażowany w to mój mąż Matthew, który wymyślił, żeby zrobić PARKRUN w Jarocinie. I on jest dla mnie jako koordynatorki lokalizacji ogromnym wsparciem. Ale poza tym mamy zespół złożony z kilku osób, które stale lub prawie zawsze przychodzą, pomagają w organizacji. Są też osoby, które, które widać troszeczkę mniej, na przykład te, które wprowadzają wyniki lub oznaczają trasę i właściwie po oznaczeniu trasy normalnie biorą udział w biegu, ale, ale też są wolontariuszami, pomagają w tej, w tej organizacji.
A możecie wprowadzać jakieś nowości, czy, czy to jest raczej...
Możemy tylko doskonalić sami siebie, czyli jeśli na przykład widzimy, że ostatnio, ostatnio kupiliśmy na przykład stół, za którym stoi wolontariusz, który skanuje uczestników, to wynika z tego, że ten teren tutaj przed pałacem jest dosyć szeroki i osobie, która skanuje kody uczestników, było trudno wyłapać wszystkich biegaczy, w związku z czym ustawiliśmy stół, który jest takim punktem centralnym i wiadomo, że do stołu należy się udać po zakończeniu biegu. Także od czasu do czasu analizujemy sobie we własnym gronie, co nam nie wyszło, co możemy zrobić lepiej, gdzie jeszcze możemy komuś o PARKRUNie opowiedzieć.
I czyli wasza lokalizacja waszych biegów to jest tylko teren park, Parku Radolińskiego.
Tak, cała lokalizacja znajduje się na terenie parku. Jest to wymóg PARKRUN, żeby trasa znajdowała się na terenie, który nie jest drogą publiczną, czyli w tym przypadku znajdujemy się w parku. Inne parkruny w naszym kraju i za granicą mieszczą się na przykład na terenie lasów, lub na bulwarach, ale to zawsze jest teren w miarę bezpieczny, który można sprawdzić i zapewnić uczestnikom komfort i bezpieczeństwo.
Czy idea parkrunu może być motywa- motywatorem w życiu człowieka?
Nie wiem, ale myślę, że tak, dlatego że dla mnie była dużym motywatorem do tego, żeby w sobotę wstać z łóżka wcześniej. I nadal tak jest, że po prostu czuję się zmotywowana do tego, żeby dobrze zacząć weekend. Parkrun sprawia, że później mam poczucie, że już coś zrobiłam, że jakoś, do, okej, musiałam wcześniej wstać, ale teraz jest południe, a ja jestem po parkrunie, widziałam się z całą masą bardzo sympatycznych ludzi, zrobiliśmy coś dobrego, ruszaliśmy się, zrobiliśmy pięć kilometrów. No i teraz możemy zabrać się za inne życiowe sprawy. Tak to motywuje. Dla kogoś, kto na przykład zaczyna swoją przygodę z bieganiem, to może być fajny sprawdzian, bo co tydzień można sprawdzić, jak nam idzie. Mamy takich uczestników, którzy zaczynali od chodzenia, a teraz biegają na przykład.
Boisz się właśnie rutyny w tym wydarzeniu? Że na przykład za kilka tygodni, miesięcy yy, jakiś uczestnik powie, no słuchaj, spotykamy się tu co sobotę i tak właściwie biegamy od dziewiątej przez godzinę czy przez dwie i, i nic się nie zmienia i to jest ciągle to samo.
Nie, nie. Mhm. Mhm.
Nie boisz się takiego czegoś?
Nie, nie, to właśnie całe piękno jest w tej powtarzalności i w tym, że na parkrun można liczyć. On zawsze będzie o dziewiątej, zawsze w tym samym, w sobotę oczywiście, w tym samym miejscu, ta sama trasa, w związku z czym masz jakby punkt odniesienia, że to ten sam teren, ta sama nawierzchnia i pokonujesz, porównujesz swoje czasy, tak.
I można też porównywać, co było, co było kiedyś, co jest teraz.
Mhm. To myślę, że rutyna nam nie grozi. Człowiek w ciągu tygodnia ma tyle innych różnych zdarzeń życiowych, że parkrun jest tak.
Powiedz mi, czy ktoś ci podziękował na przykład, nie wiem, spotkałaś się z, z, z taką sytuacją, że wie pani co, cieszę się, że pani postarała się ściągnąć tą e, inicjatywę tutaj do Jarocina.
To jest oczywiście bardzo miłe i tak to się zdarza bardzo często, że ludzie mówią fajnie, że wam się chciało i fajnie, że ten parkrun jest, bo, bo możemy sobie przyjść pobiegać. Obojętnie jaka jest pogoda, jaka, jaka sytuacja, ale wiem, że mogę na was liczyć i tutaj jesteście.
I przede wszystkim sobota nie jest zmarnowana, bo jak nie robimy nic i siedzimy w domu, człowiek wstaje dziesiąta, dziewiąta i później cały dzień ucieka szybko.
Mhm. Sobota może bardzo szybko uciec i to rzeczywiście dla mnie osobiście był największy motywator do tego, żeby zaangażować się w parkrun, że zrobię coś konkretnego i w ogóle aspekt towarzyski i społeczny parkrunu jest bardzo ważny i równie ważny jak sam, sama aktywność fizyczna, że spotykamy ludzi, których poznajemy coraz lepiej w miarę upływu czasu.
A właśnie teraz podczas naszej rozmowy nasunęło mi się jeszcze pyta- takie pytanie, którego nawet nie miałem na celu zadać, ale czy ta godzina, czyli dziewiąta, to jest wymóg e, ogólnopolski czy centrali, czy to każda jakby lokalizacja narzuca sobie sama?
Mhm. Mhm. O, to jest dobre pytanie. To jest dobre pytanie.
Generalnie na całym świecie parkrun zaczyna się o dziewiątej rano w sobotę i koniec. Tak ma być i nie ma innej możliwości. O ile wiem, to chyba tylko w R P A zaczyna się o godzinę wcześniej, czyli o ósmej, z tego względu, że tam takie warunki klimatyczne wymuszają, jakby tak, temperatura jest zbyt wysoka.
Żeby było za gorąco.
Być może są jeszcze jakieś inne odstępstwa, ale generalnie w Anglii i w Polsce na pewno i w większości krajów zaczynamy o dziewiątej w sobotę. Jeśli mogę jeszcze coś wtrącić, to faktycznie jest tak, że spotykam się często ze zdaniem, no przyszedłbym na ten parkrun, albo przyszłam, ale o dziewiątej, to jest za wcześnie, sobota jest od tego, żeby sobie trochę odpocząć i się i, i wyleżeć.
Tak, tak, proszę bardzo.
I to jest prawda. Tak faktycznie jest, że jeżeli ten parkrun jest o dziewiątej, to trzeba na niego wstać. Ale w moim przypadku, w przypadku wielu innych osób działa to tak, że o dziewiątej trzydzieści, a maksymalnie o dziesiątej parkrun się kończy. Oczywiście można zostać sobie przy kawie czy jakimś innym napoju, wodzie, porozmawiać, pogadać, chwilę jeszcze po-, pozostać z ludźmi, a można też iść do domu i zabrać się za swoje sprawy. A daje takiego właśnie kopa, że o, zrobiłem coś, e, coś dla siebie i coś w ogóle, co jest, jest ewidentnie dobre, a jednocześnie, e, no nie wiem, po prostu to jakoś tak zmotywuje, że później już nawet budząc się i, i czując, że jeszcze bym pospała, to już wolałam wstać i pójść na ten parkrun, niż go stracić.
Ale powiem Ci, że bardzo trafną perspektywę tutaj nasunęłaś. Dlatego, że ja powiem też ze swojej perspektywy, że ja staram się wieczorami zawsze chodzić na bieżni.
Mhm.
I zawsze mam takiego lenia w sobie.
Mhm.
Nie chce mi się, bo się cały upocę, bo będę dyszał, bo będzie mi gorąco, będę zmęczony, stopy mi będą pulsować, bo coś tam, bo coś tam.
Mhm.
Natomiast gdy już skończę i się wykąpię, to później sen jest taki przyjemny, bo człowiek jest zmęczony tym, ale jak już się wykąpie i odświeży i położy się na noc do łóżka, to czuje się taki spełniony.
Mhm. Mhm.
I ma, myślę, że parkrun działa tak samo. Czyli rano musisz wstać i masz e, takie wkurzenie w sobie, że musisz wstać, ale jak już jesteś, no to nie możesz zrezygnować, tak, w ostatniej chwili.
Myślę, że tak. Tak.
Bo po coś musiałeś wstać, więc nie wstaniesz o siódmej rano, żeby nie pójść za godzinę czy za dwie.
Jasne.
A poza tym te poprzednie edycje z poprzednich tygodni wymuszają na tobie chęć takiej rywalizacji i pokazania tego też, e, co potrafisz, tak?
Zaczynasz je później zbierać, po prostu zaczynasz je zbierać, myślisz, o niedługo będę mieć dwadzieścia pięć parkrunów i będę sobie mógł kupić fioletową koszulkę z numerem dwadzieścia pięć na przykład. Albo jak nie pójdę, to nie spotkam się z tą czy inną osobą, którą lubię spotykać i, i będzie mi potem przykro. I, I myślę, że to, co powiedziałeś na temat chodzenia na bieżni, to jest to, czego doświadcza każdy biegacz. Nie wiem, jak jest w przypadku innych sportów, ale każdy biegacz ma tak, że samo bieganie jest w sumie dosyć nieprzyjemne. A fajnie to się robi właśnie po bieganiu, nie? Jak już wejdziesz do domu i, i się wykąpiesz, to masz poczucie, że a, Zrobiłem coś dobrego.
Tak. Tak, i przede wszystkim e, dla zdrowia, prawda?
Mhm.
Dzisiejsze czasy nasuwają nam taki pewien konsumpcjonizm, nie wiem, czy zauważyłaś, czyli ciągłe reklamy w telewizji, e, seriale, ludzie się rozleniwili, a takie idee też są bardzo potrzebne, dlatego cieszę się, że w Jarocinie coś takiego powstało.
Myślę, że działa to w dwie strony. Z jednej strony mamy tak, że coraz więcej czasu spędzamy w elektronicznych różnych formach rozrywki, typu internet, różne platformy streamingowe i tak dalej. A jednocześnie ludzie zaczynają mieć świadomość, szczególnie po pandemii, po tym okresie, kiedy byliśmy pozamykani w domach, że, że jest jakaś wartość w tym, żeby się spotkać twarzą w twarz, jeszcze w ładnym miejscu, gdzie jest zielono i, i spędzić trochę czasu ze sobą bez właśnie jakichś dodatkowych elektronicznych upiększaczy życia. No to myślę, że ludzie to doceniają i lubią i dlatego przychodzą.
Wyobrażasz sobie życie bez parkruna?
W tej chwili nie. To oczywiście nie jest jakby e, bardzo ważna rzecz, ale jest to rzecz, która jest ewidentnie dobra. Wnosi coś fajnego w życie ludzi i dla mnie w tej chwili jest takim bardzo pozytywnym momentem w tygodniu. Nawet jeżeli rano się budzę, myślę sobie, co ty sobie wzięłaś na głowę, mogłabyś teraz pospać. Ale wstaję, przychodzę i wiem, że będzie fajnie. No i po prostu nie chciałabym teraz, żeby go nie było.
A czy wyobrażasz sobie na przykład siebie i PARKRUN za trzydzieści czterdzieści lat? Czy raczej nie myślałaś nigdy w ten sposób?
<laughs> Jak chodzę, wtedy pewnie będę chodzić z, z kijkami. Nie, nie myślę w perspektywie trzydziestu lat, chociaż oczywiście mam nadzieję, że będę i będę i że, i że będzie PARKRUN, ale ja podchodzę do tego bardzo na zasadzie takiej tu i teraz. Jestem tu i jest PARKRUN i co sobotę się spotykamy. Mam nadzieję, że ta inicjatywa będzie żyła. Ona już w tej chwili ma siedemnaście, osiemnaście lat właściwie, niedługo. W Polsce ponad dziesięć lat i, i ma się dobrze, także mam nadzieję, że, że będzie tak dalej.
Ale takie akcje moim zdaniem też e, pomagają w nawiązywaniu relacji międzyludzkich, przyjaźni, czy też związków.
Na sto procent. Mhm. Są parkrunowe małżeństwa. U nas jeszcze takiego nie ma, ale są oczywiście.
O.
I ogólnie no, na pewno poznaliśmy, my jako organizatorzy poznaliśmy mnóstwo ludzi z Jarocina, których wcześniej nie mielibyśmy okazji poznać. Nie byłoby pewnie takiej możliwości. No, ludzie poznają się między sobą, wiadomo, że tak tworzą taką społeczność.
Czyli można śmiało powiedzieć, że PARKRUN łączy ludzi.
Zdecydowanie.
Dziękuję Ci bardzo. Moim gościem była Sławka Kaczmarek, koordynatorka ogólnopolskiej akcji i nie tylko ogólnopolskiej PARKRUN na terenie Jarocina. Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję bardzo.
lub na bulwarach.
Chwileczkę może zaczekamy, aż skończą, żeby nie było żadnych tam technicznych problemów potem.
I się coś mnie gryzie w ogóle.
Nie, też właśnie ciągle się drapię, bo coś...
<laughs> Ja się tak oganiam dyskretnie.
Tak widzisz, się schowali, że ich nawet nie widać.
Muszki tu są. Nie, w krzakach siedzą.
Także mówisz, że ci się podobała moja rozmowa z panią Grzebałkowską, ale byłem tak
No, ale ja, ja byłam na tej na żywo.
na żywo.
Wiesz, na żywo, nie na tej nagranej, tylko na żywo.
Wiem, bo ja kojarzę ciebie właśnie.
No widzisz.
A Magda Grzebałkowska jest taką osobą, że zadasz jej jedno pytanie, a ona ma piętnaście różnych anegdot dotyczących tej historii.
Jest gawędziarą, tak. Tak, tak. Tak.
Więc
Łatwo się wtedy z takim kimś rozmawia, nie?
tak.
Bo sam ci podaje.
I też nie traktowałem tego jako wywiadu, czy, czy tylko tak jakbym, o, usiadł, wiesz, spotkał ją gdzieś w parku na ławce, przysiadł się i dowiedział się, że jest pisarką.
Mhm. Mhm. Mhm.
No, starałem się tak do tego podejść, bo to było takie wyzwanie dla mnie, nie?
Mhm.
Taka pisarka.
Mhm. Fajnie to było, fajnie, podobało nam się.
No. Także, ale się zdziwiłem, że tak od razu się zgodziłaś i to jeszcze po jednym es em esie mówię.
No bo nie wiedziałeś, że wiesz, kim jesteś.
No właśnie.
Że ja wiem, kim ty jesteś, ale już to wiedziałam, to wiesz, w ogóle in...
No właśnie.
inaczej musiałabym się dowiedzieć, a kto to, a co to, to tak bym to już wiedziała.
Przepraszam, ja tak czasami zerkam, wiesz, bo nie chcę, specjalnie sobie biorę tablet, żeby w razie czego...
Dobrze, dobrze, no spokojnie. Jasne. Zerkaj sobie spokojnie.
Robert mi to tyle razy, że nie patrzeć prosto w kamerę, po prostu tak jakbyśmy, o, rozmawiali, to wiesz, tu jednym tym to tak ustawione jest, że ludzie nawet tego nie, nie zauważą, że nie patrzysz w kamerę.
No. To Robert i Karina gdzieś...
Bo oni mnie nie chcą rozpraszać, wiesz, bo na początku było tak, że a Karina jest jeszcze taką perfekcjonistką, nie?
Mhm.
I ona tak coś się powie, jeszcze raz, jeszcze raz nagraj.
Mhm.
Bo ja nie jestem dziennikarzem na razie, na razie politycznym, nie? Bo ja mam takie zapędy do polityki, ale nie chcę być politykiem, bo...
Mhm.
O, już mam.
Ale ja tobie